Wiezie, wiezie mi wianeczek raz, rozmarynowy, la la la, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek raz, rozmarynowy.
Proszę Państwa, znajdujemy się w tradycyjnym gospodarstwie agroturystycznym w Sobiborze, gdzie właśnie organizowane są warsztaty tkactwa ludowego w ramach projektu Folklor i sztuka ludowa nadbużańskiego pogranicza, finansowanego ze środków unijnych w ramach programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina. Są to warsztaty transgraniczne organizowane wspólnie ze stroną ukraińską, która jest partnerem w naszym projekcie.
Tym projektem przedłużamy współpracę powiatu szackiego i rejonu szackiego i powiatu włodawskiego. Mamy wiele zadań do wykonywania, oprócz twardych inwestycji, które prowadzimy razem z instytucjami powiatu włodawskiego, jest, powinien być czas i dla miękkich rzeczy, i dla rzeczy, które, które są bardziej przyjemne i bardziej przydatne dla, dla, dla ludzi, dla naszych społeczności. I to jest jeden z takich, jedna z takich, z takich rzeczy, jeden z takich projektów. Jesteśmy bardzo zadowoleni z takich warsztatów, oczekujemy w sierpniu przedłużenia tego na stronie ukraińskiej już.